Przed użyciem Mastisolu upewnij się, że obszar, na który będzie nanoszony, jest suchy i czysty. Połóż zamknięte opakowanie z ampułką Mastisolu na twardej powierzchni, etykietą do dołu. Ostrożnie wywieraj nacisk i zgnieć ampułkę. Odklej etykietę i wyjmij ampułkę, stosując technikę aseptyki zgodną z procedurami obowiązującymi w Twojej placówce. Delikatnie ściskając ampułkę, nanieś Mastisol na brzegi obszaru, na który nałożona będzie taśma, opatrunek lub wyrób medyczny. Mastisol jest bardzo wydajny, dlatego należy unikać naniesienia nadmiernej ilości kleju. Cienka warstwa Mastisolu wystarczy, by zabezpieczyć i wzmocnić przyczepność opatrunku. Naniesienie cienkiej warstwy również skraca wymagany czas schnięcia. Należy pamiętać, by nie nanosić produktu na skórę uszkodzoną. Pozostaw Mastisol do wyschnięcia przez dwadzieścia do trzydziestu sekund zgodnie ze standardowymi procedurami obowiązującymi w Twojej placówce. Umieść taśmę, opatrunek lub wyrób medyczny tak, aby zetknął się z wysuszoną warstwą Mastisolu. Płynny klej Mastisol pomaga Ci uzyskać dodatkowy stopień bezpieczeństwa taśm, opatrunków i wyrobów medycznych, które zakładasz pacjentowi. Zapewnij zgodność z obowiązującymi procedurami, aby zmniejszyć ryzyko zakażeń. Proste jak raz, dwa, trzy. Zgnieć, odklej i nałóż.